Witajcie! Dziś zaprezentujemy Państwu piec stalowy KARI. To nowoczesne rozwiązanie, które łączy elegancki design z wyjątkową wydajnością. Mam na imię Jowita i jestem specjalistą w firmie Kratki. Dziś pokażę Państwu, dlaczego piec KARI to doskonały wybór do Państwa domu. Piec KARI został wykonany z najwyższej jakości stali o grubości nawet do 5 mm, co gwarantuje jego trwałość i odporność na wysokie temperatury. Zastosowane wyłożenie z ceramiki Thermotec zwiększa akumulację ciepła, co sprawia, że kominek długo oddaje ciepło nawet po wygaśnięciu płomieni. KARI posiada system doprowadzenia powietrza z zewnątrz, co poprawia jakość spalania i zwiększa efektywność. To idealne rozwiązanie do nowoczesnych, szczelnych domów. Dodatkowo precyzyjna regulacja dopływu powietrza pozwala na optymalne dostosowanie intensywności spalania do Państwa potrzeb. Dzięki innowacyjnemu systemowi czystej szyby, szyba pozostaje przejrzysta nawet przy dłuższym użytkowaniu, co podnosi estetykę kominka i wspaniały widok na płomienie. Wbudowana wnęka na drewno to nie tylko praktyczne rozwiązanie, ale również estetyczny dodatek, który ułatwia przechowywanie opału. Kominek jest również wyposażony w system Cold Handle, dzięki któremu obsługa drzwiczek jest bezpieczna nawet podczas użytkowania. Dzięki niskiej emisji spalin kominek KARI spełnia najwyższe normy ekologiczne, w tym regulację EcoDesign. To nie tylko inwestycja w komfort, ale również w ochronę środowiska. Piec stalowy KARI to połączenie elegancji, funkcjonalności i wydajności. To rozwiązanie, które zapewni Państwu komfort i oszczędności przez wiele lat. Zapraszamy do odwiedzenia naszych salonów oraz strony internetowej, aby dowiedzieć się więcej i skorzystać z naszej oferty.